Dobra, witam, witam i o zdrowie pytam. Yy, właśnie wróciłem z Phnompenh, odebraliśmy dwie nowe maszyny. Jest to Dehusker, czyli maszyna do mm, zdejmowania skorup y, z orzecha kokosa. A druga maszyna to jest grinder. Powinno to znacznie przyspieszyć naszą pracę. Jest to drugi live, bo przed chwilą był pierwszy, a jak się okazało, miałem włączony Bluetooth. Bluetooth, jak wróciłem do, tutaj do Smarteco, to się połączył z moimi słuchawkami, a słuchawki były gdzieś tam i dlatego się okazało, że mnie nie słyszeliście. Także takie małe faux pas z mojej strony. Co jeszcze miałem powiedzieć? No to było chyba tyle na wstępie. Powiem wam, co przywieźliśmy. Był tutaj Michał, byli pracownicy. No niestety na filmie poprzednim nie mogliście usłyszeć. W każdym razie o tam gdzieś właśnie jest o bezosówka i w bezosówce zobaczycie w kolejnych filmach też bardzo dużo się pozmieniało. W bezosówce też jest poważna produkcja, poważne maszyny. No ale to dopiero zobaczycie w przyszłości. Michał zdradził tylko, że testuje produkcję różnych przekąsek. W każdym razie no, dom Bezos, Bezosa się bardzo mocno zmienił. No, u nas też troszkę się pozmieniało. Tutaj jak widzicie, o, tak nam marakuja wystrzeliła, że już po prostu yy, pnącza ma wszędzie. My się staramy troszkę też tą marakuję tutaj pociągnąć, żeby poszła tutaj na ten dach. No ale widzę, że już na halę zaczyna wchodzić. Zobaczcie zresztą, jakie to jest mocne wszystko. I jak się zobaczcie, fajnie łapie. Za, za rączki się łapie. Także kiedyś, jak widzieliście jakieś poprzednie odcinki, to tutaj były takie dwa badyle. No a dzisiaj mamy coś takiego. No i muszę wam powiedzieć, że na tym włóknie kokosowym yy, wszystko rośnie niesamowicie. Pokażę wam tak na wstępie tylko tutaj, o zobaczcie, bananowiec, trawa cytrynowa, tutaj żyworódka, tutaj przesadzałem żyworódkę i ona umarła. Ale zobaczcie tutaj tą papaję. Tutaj mamy też jakiegoś krzaka, ja go już zacząłem podwiązywać, bo tak na boki się rozrastał. Tutaj mamy młode papaje, mm, żyworódki młode, też żyworódka, papaje, banany. O, zobaczcie tutaj, jak te żyworódki wyglądają. No ja się mega jaram tymi żyworódkami, tym bardziej, że mm, będziemy w przyszłości chcieli z żyworódki w połączeniu z olejem kokosowym robić kremy, maści jakieś, zobaczymy. Tutaj jest yy, żyworódki.
Ale już taki pro, można powiedzieć. Tutaj też nam ostatnio fajnie bananowiec wystrzelił, liście puszcza takie ogromne. Zobacz, zobaczcie, już kolejny idzie ten liść. No, lemongrass, no dzieje się, dzieje się. Mm, wiecie, tutaj to miejsce, tutaj to jest test po prostu, czy te włókna faktycznie e, trzymają tą wilgoć pod tą ziemią i czy te rośliny rosną bez wody. I muszę wam powiedzieć, że rosną. A tak poza tym, to widzę, że godzina piąta dochodzi, bo już chłopaki jadą do domu. Sebastian pokazuje, że przerwa. Przerwa na co? A, jedzenie. No tak jak ja mówiłem, dopiero wróciłem, to wam jeszcze chcę pokazać jedną rzecz. Tutaj też tak eksperymentalnie um, jakiś czas temu dawałem włókna. No, to jest długa historia zresztą, ale jak ktoś oglądał, to będzie wiedział. Zobaczcie, jakie liście to jest. Ta papaja ma, tutaj jest marakuja, no coś niesamowitego. No dobra, a teraz wam pokażę na szybko, co, co dzisiaj przyjechało. Bo przyjechały dwie maszyny, przyjechał dehusker, czyli do ściągania skorup, i przyjechał grinder. Grinder na hali też troszkę, połowę hali teraz już zrobiliśmy pustą, bo na tej części będzie produkcja. Jutro też pani nasza do pracy przychodzi, będzie się cieszyła, bo nie będzie musiała w końcu tam jechać na frezarce. Tylko będziemy tutaj już mieli ten grinder. Grinder tutaj już testowaliśmy. Jak widzicie, wiórków troszkę poleciało. No jest trzy kilowatogodziny moc. No jest też dosyć hałaśliwa ta maszyna, nie będę ukrywał. No ale to jest do mielenia kokosów. Nie będziemy już ich frezować więcej. A tutaj mamy dehusker, czyli tu pierwszy kokos, który tutaj <laughs> próbowałem, no to o, takie dziury tylko porobiłem w tej skorupie. W każdym razie tutaj już dalej było, następny kokos było dużo lepiej. Ściągnąłem tą skorupę. W każdym razie to się obraca, tutaj się zaczepia ten kokos i gdzieś tą skorupę yy, ściąga. No, także tak to, tak to wygląda. Tutaj to też Sebastian tutaj ostatnio menadżer linii i inżynier w Smarteco. Yy, warsztat nam tutaj taki poskładał, zresztą tych narzędzi to też coraz więcej przybywa. Też sprężarka, która nam ułatwiła bardzo dużo. Yy, ostatnio była zakupiona. Yy. No tu jest troszkę placu, troszkę też prąd w różne miejsca podłączamy.
Tak to wygląda. Tutaj wam chciałem pokazać jeszcze, o tak wygląda właśnie. O tak wyglądają kokosy. Najlepsze kampotowskie kokosy na olej. Tak oczywiście wygląda nasz olej. Polecam. Kup słuchawki budowlane dla siebie i pracownicy B H P. Najważniejsze i ochrona słuchu. A to prawda, to prawda. W każdym razie tak wygląda nasz olej i yy, tak jak niektórzy mówią czasami, a bo to olej niepodobnie zdrowy. Słuchajcie, olej, żeby zrobić olej kokosowy jest piętnaście sposobów. Yy, nasz, nasza metoda jest naj, najlepsza, jest to nic innego jak fermentacja. Nasz olej przebadany był w Ho Chi Minh w Wietnamie i posiada wszystkie kwasy, witaminy i minerały. I uwierzcie mi, że aż jestem sam czasami w szoku, jak dużo zastosowań mm, ma. Zresztą y, tutaj jest taka w Kampocie teraz polska para, y, którzy zresztą mi pomagali teraz y, <clears throat> zdrowotnie, bo miałem y, kilka dni temu z Michałem ściągaliśmy jeszcze inną maszynę u, do niego i mi zmiażdżyło palca i miałem zapodaną tak zwaną klawioterapię, chyba to się nazywa. No i słuchajcie, palec był w bardzo złym stanie i trzy dni minęło, a praktycznie mogę chodzić i, i już mi się ból y, skończył. No co mogę wam tylko napomknąć? No klawioterapia y, chyba też, bo nie wiem, czy dokładnie dobrze mówię tą nazwę, ale nawet jest udokumentowane, że y, no tutaj ludzie, którzy mi pomagali, y, że wyleczyli raka i to, i to u siebie, dlatego też gdzieś takie zainteresowanie było y, właśnie tą metodologią, że tak powiem. No ja mówię, wróciłem dzisiaj z Phnom Penh. Mm. Tutaj Sebastian przyniósł dwa oleje na poprzednim live'ie tutaj, który był bez głosu. No a tutaj jest nasz, nasze laboratorium, gdzie też gdzieś tam się na kanale przewijało. W sobotę wczoraj rozlane było sto, ponad sto dwadzieścia butelek, ponad trzydzieści litrów oleju. Boję się troszkę wchodzić tutaj do środka, bo wiecie, jak tutaj wejdę, to yy, może internet się skończyć, bo to jest, jak widzicie, wszystko folia aluminiowa. Mam nadzieję, że do końca życia chociaż jeden palec ci zostanie. No tak, yy, jakby ktoś nie wiedział, to o, tak wygląda moja ręka. Cztery piwa tylko zamawiam teraz. Poproszę cztery piwa i tak pokazuję rękę, to oni już wiedzą. Nie, to jest pamiątka po... To jest pamiątka po Europorcie. Ja pracowałem, byliśmy pierwszymi Polakami, którzy wewnętrznie pracowali w Europorcie.
No i niestety w Europorcie jest taka sytuacja, ja, ja tam byłem kierowcą, ja pojechałem do Holandii już po prostu jako kierowca, ja, ja tam nie chciałem na żadne szklarnie i tak dalej yy, pracować, zresztą ja nigdy za bardzo nie chciałem z ludźmi pracować, dlatego ten, ten, ten kierowca był, yy, bo tam była cisza i spokój. No Holandia zawsze mi się bardzo podobała, w każdym razie yy, idiota, operator dźwigu postanowił yy, nie przestrzegać przepisów B H P i nie widząc mnie, a w kontenerze tam wyrwany był twist lock ze statku i, i chciał mi połamać ramę. Podniósł to do góry, ja próbowałem to wyciągnąć i on sobie postanowił z jego winy y, troszkę mi przygnieść rączkę. Ja siedem operacji przeszedłem w Holandii, no ale to już dawna e, historia, e, dawno i nieprawda. W każdym razie no, obrączki już nie mam gdzie założyć. Znaczy mam, ale, <laughs> ale, ale nie, niewiele mi zostało. W każdym razie no teraz miałem taką historię. Mm, maszyna spadła drugą krawędzią, a potem na palca no sto trzydzieści kilo, także też mogłem palca stracić. A jak wiecie, mamy tutaj różne takie maszyny, że się śmiejemy, że tutaj to tak jak tutaj ktoś stwierdził, jeszcze no mam sporo palców <laughs> do stracenia, ale mam nadzieję, że nigdy nikomu się nie stanie. Staram się przez tutaj zasad, ta maszyna też wygląda troszkę strasznie, ale, ale po co? <laughs> Ale, ale, ale tak naprawdę nie jest z tego, co oglądaliśmy na filmach. My ją dzisiaj testowaliśmy. Pierwszy kokos mi nie pyknął, ale drugi, tak jak mówiłem, o, już tą skorupę fajnie ściągnąłem. W każdym razie teraz już nie będziemy frezować, tak jak mówiłem, o, na tamtej frezarce ona będzie na razie sobie już czekała na lepsze czasy. Zobaczymy, co się z nią zrobi, a będziemy kokosy obierać z włókien. Później tutaj na tej maszynie będą zdejmowana będzie skorupa. No a później już grinder, prasa, pomieszczenie fermentacyjne, wirówka i <laughs> mamy olej. Potrzebne jest troszkę maszyn do tego. Muszę wam powiedzieć, że nasze oleje naprawdę popełniłem taki mały troszkę błąd na, na, na początku. Sebastian, ten olej jest w lodówce cały czas. Ten olej cały czas w lodówce jest, co kupiłem ostatnio. Yy, do, te, tutaj, no nie wiem, no wse- co? Tak? No ty go wsadziłeś ostatnio do lodówki, dlatego pytam. Tam go nie ma na pewno. Czy jest? No to gdzie jest? Yy, nieważne. Co?
W każdym razie nie pamiętam, kto tak stwierdził, więc yy, nie mówię. Nie no, to ja nie mówię, że jest zdrowy, tylko to jeszcze raz jak mówię. piętnaście jest metod pozyskiwania e, oleju kokosowego i wiecie, każdy olej robiony na ciepło, bo w ten sposób też tak można zrobić, yy, no to na ciepło te oleje po prostu nie zawierają nic, yy, bo wszystko jest w dużej temperaturze yy, zniszczone. Sam olej kokosowy, tak jak nasz, tutaj mogę wam nawet pokazać, bo to na butelce jest zaznaczone, a my robiliśmy te badania i to na etykietę przynieśliśmy. O, tutaj mniej więcej gdzieś macie, jakie, jakie kwasy zawiera. Tu chyba akurat cztery są tylko, bo to chyba te cztery główne żeśmy mm, dali. W każdym razie yy, ja sam używam, yy, tak jak mówiłem, tutaj też para Polaków yy, kupuje dużo tych olei ode mnie, bo oni też sobie korzystają z tego. Yy, no, ale też Soksan, jeden z większych sklepów yy, w Kampocie, przy rondzie Duriana. Yy, trzymaj jako zapasową w razie awarii tej nowej. Nie, no zgadza się, wyrzucać, sprzedawać nie zamierzam. W każdym razie tak, Soksan sprzedał ostatnio wszystkie oleje i też, wiecie, wcześniej wstawialiśmy tam w leasing, teraz dowiozłem im karton i, i od razu zapła- zapłacili z góry, także no właśnie. I teraz gdzieś tutaj był ten olej. Zaraz go nie ma, na pewno go tutaj? No ale on był w lodówce, a nie ma... No dobra, no to gdzie jest? No Sebastian. No a po co go do... Ale po co go do lodówki wsadzałeś, no? Kurde. W każdym razie ten, co miałem powiedzieć? No testowaliśmy, no to powiem wam, że, że jak tak jak Michał powiedział, no nasz kokosik super, a no ten kmerski, kmerski ten olej, powiem wam szczerze, no wstrętny zapach. I gdzie był? No ja nie wiem, no ty go wsadzałeś. W każdym razie... A czemu on jest w ogóle zakręcony? Ja pierniczę. W każdym razie to jest taki olej. O, proszę bardzo. I, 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 i co, co, co wam mogę powiedzieć? Co jest najważniejsze? Zobaczcie. sto pięćdziesiąt... O, może nie widać. Cześć, dobra robota, tak trzymać. Pozdrawiam serdecznie całą waszą ekipę. Ja też również pozdrawiam. sto pięćdziesiąt mililitrów, żeby była jasność. Ten olej tak wygląda. Śmierdzi niesamowicie. Michał nie chciał go nawet łyknąć. trzydzieści tysięcy rieli, sto pięćdziesiąt mililitrów, to jest siedem pięćdziesiąt dolara. Nasz olej Nasz olej był do tej pory po pięć dolarów w sklepie za dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Teraz te ceny też już podnosimy i powiem wam szczerze, właśnie takie małe faux pas popełniłem wcześniej, dlatego że nie kupowałem tych olei do jakichś tam, wiecie, powącham, powącham sobie, do, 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 żeby je przetestować i żeby zobaczyć. Skupiałem się na swoim. No dzisiaj mogę powiedzieć, że to był duży błąd, bo yy, szedłem do jakiegoś perfekcjonizmu, a się okazuje, że no przynajmniej ten khmerski olej będę chciał teraz kupować więcej. No po prostu muszę wam powiedzieć, że no jest bardzo dziwny. A jeśli chodzi o, mówię, wczoraj chyba na filmie poruszałem ten, ten temat, naprawdę na wiele wspomaga, yy, pomaga włosom, pomaga skórze, yy, przeciwko Alzheimerowi działa. Tam jest wiele, wiele jeszcze rzeny, rzeczy tam na, na rozstępy, yy, jest jako źródło energii. To, to, to tanio ten twój olej. No, powiem szczerze, że po tym jak spróbowałem e, tego oleju e, tutaj, no to wyceniam swoje olej na minimum dziesięć dolarów, ale nie będziemy takich cen robić, dlatego że mm, na razie chcemy wejść na rynek. Teraz celem jest Phnompenh, e, celem są też kolejne maszyny, jest mąka, e, węgiel i tak dalej i tak dalej. Także na razie, na razie i te, teraz ogólnie już pięć dolarów to jest od nas tutaj ze Smarteco ten, jeśli chodzi o te oleje, nie, nie, nie będzie już taniej, chociaż to zależy kto, bo muszę wam powiedzieć, że też wielu Polaków tutaj w Kambodży wspiera nas bardzo mocno i cenią sobie właśnie nasz ten olej i twierdzą, że jest to najlepszy olej, jaki udało im się w Kambodży znaleźć. I mówimy też o zagranicznych. No mnie to bardzo cieszy. Dużo nad tym pracowałem, dużo się szkoliliśmy. Jak tak jak powiedziałem, praktycznie potrzebujemy obecnie mm, praktycznie sześć maszyn potrzebujemy, żeby ten nasz proces oleju kokosowego był poprawny. Też dosyć dużo, dużo parametrów jest, których pilnuję. Też niektóre wydłużam, niektóre skracam, dlatego że w procesie fermentacji no, trzeba dbać, żeby ten olej był fajny, kokosowy. Także mnie to bardzo cieszy. No mówię, dzisiaj wróciłem. Myślałem, że będzie ciężko, żeby pojechać, bo naprawdę ja nie mogłem praktycznie chodzić. Tak jak mówię, a zobaczcie, jak teraz mój yy, palec wygląda.
Jak mój palec wygląda, a ja praktycznie nie mogłem stawiać na stopę, także mega mi też pomogli. Mm, Sebastian, nie, Se- Sebastiana kanał będzie prowadzony. Yy, powiem wam, że yy, ostatnie tygodnie to naprawdę my z Sebastianem tutaj praktycznie od rana, od rana Sebastian szósta czterdzieści zaczyna, o, siedzi, coś tam będzie konsumował. szósta czterdzieści Sebastian zaczyna otwierać kokosy i czasami nawet do dwudziestej drugiej to my tutaj cały czas y, działamy. Ja też czas, mam duży poślizg z filmami, nie mam za bardzo czasu. Nie, no zgadza się. To akurat byliśmy z Michałem, y, jeśli chodzi o mój palec y, i tam pod Be Be dom Bezosa. Y, ta maszyna nie była taka ciężka, znaczy ciężka, nie ciężka, no niby na papierze sto trzydzieści kilo, no i, no i, no i trzeba było mieć buty robocze, no ale, ale to teraz, y, jak to się mówi, mądry Polak po szkodzie. W każdym razie, w każdym razie tak to, tak to wygląda. Ja też no, pojechałem, no, o siódmej wyjechałem, jest godzina już po siedemnastej, także dziesięć godzin mi to wszystko zajęło. Transport z Chin kosztował nas, tych dwóch maszyn, sto siedemdziesiąt siedem dolarów do Phnompenh. No i z Phnompenh do Kampotu, tutaj sąsiad był ciężaróweczką, co będziecie mogli pewnie na filmie zobaczyć. Stówkę mnie to kosztowało, plus jeszcze stawiałem śniadanie, on stawiał, co ciekawe, obiad, także, także spoko. Spoko gość, nie mówi nic po angielsku, ale że ja coś tam po khmersku, także mm, nie, nie było źle. No i co, jutro będziemy testować, ustawiać maszyny. Muszę wam powiedzieć, że nasza pani pracownica, którą może już widzieliście, a może zobaczycie, to jest taka, wiecie, cała, cała duża rodzina. Tak, no zgadza się. No dla nas teraz y, nawiązaliśmy współpracę y, tam z jedną osobą, z takim Australijczyko-Khmerem w Phnompenh y, i, i, i on też y, y, widzę, że jest mocno zajarany. Y, nawet, y, nawet muszę wam powiedzieć, że kilka olei dał y, takiemu kambodżańskiemu Gordonowi Ramsayowi, tak? Tam jakiś Hello Kitchen albo coś takiego, także Mm, także, także fajnie, fajnie. Yy, Czekamy jak na najwięcej feedbacku. Ja też mi na tym zależy, żeby yy, ludzie spróbowali, żeby się wypowiedzieli, co jest nie tak, a może, że jest dobry, a może, że jest zły, żebym ja mógł sobie nad tym popracować. Yy, Tylko jak mówię, olej jest, olej jest jednym tylko z produktów, które... Yy... Tak, tak, tylko że tutaj mówimy Gordon Ramsay, ale taki kambodżański, ale też ponoć bardzo rozpoznawalna osoba z jakichś tam tych, tych talk showów. Nie, nie oglądałem nigdy, to nie wiem.